Cześć! Witajcie na kanale EduRodzinka i dzisiaj wreszcie zapowiadany, może przez niektórych wyczekiwany filmik, czyli rozmowa z Maksymilianem. Zapraszam. Nie przedłużając, Maksymilian, zadaję Ci od razu pytania. Czy brakuje Ci towarzystwa Szymona, od kiedy poszedł do szkoły?
Na początku było dość dziwnie, ciężko było się przyzwyczaić do tego, że Szymona nie ma, ale z czasem już do tego przywykłem i było to dla mnie taką normalnością, więc...
No tak, przyzwyczajenie. Drugie pytanie. Ile czasu zajmowała Ci nauka? No i tutaj padały różne pytania w czwartej, piątej, szóstej, siódmej klasie, więc czy możesz tak mniej więcej powiedzieć, ile się uczysz dziennie teraz, ile się uczyłeś w wcześniejszych klasach?
Mhm. No teraz myślę, że tak może 5 godzin dziennie, 4 godziny dziennie, coś koło tego.
Myślę, że więcej.
Więcej?
No nie wiem, trudno mi powiedzieć, bo nie wiem, co Ty tam robisz, jak zamykasz się w pokoju, ale dobra.
Mhm. No ale pewnie no, to możliwe, że nieco więcej. Na pewno w siódmej klasie straszliwie dużo się uczyłem. Dochodziło nawet do takich momentów, że byłem w stanie uczyć 7 godzin w ciągu jednego dnia. Natomiast w szóstej klasie, piątej, czwartej tak systematycznie, powiedzmy delikatnie podchodziłem do góry. Dopiero w siódmej klasie był taki straszny skok, jeśli chodzi o długość nauki. Ale tak to jakby 4 do 6, tak w miarę.
Ale mi się wydaje, że w czwartej klasie nie uczyłeś się tak dużo. Wydaje mi się, że w czwartej klasie to było 2, góra 3 godziny.
Nie, nie. Mhm.
W piątej mniej więcej też, w szóstej może troszkę się więcej, w siódmej to tak wystrzeliło, nie?
Tak, być może troszkę. Tak.
Tak mi się wydaje. Dobra, trzecie pytanie. Czy planujesz edukację domową w średniej szkole?
Tak. Planuję edukację w średniej szkole. Myślę, że chcę dalej spróbować na tym ED, zobaczyć, jak to jest.
Okej, dlaczego nie chcesz iść do szkoły? <laughs>
Dlaczego nie chcę iść do szkoły? Myślę, że szkoła na pewno bardzo dużo jakby ogranicza, nie daje tak dużo możliwości, nie pozwala jakby samemu zarządzać sobie w 100% tym czasem, który się ma i to jest główny powód, dla którego nie chcę iść.
Jednym słowem, Maksymilianowi szkoda czasu na szkołę. Co wydaje Ci się najtrudniejsze w edukacji domowej i jak sobie z tym radzisz?
Najtrudniejsze w edukacji domowej być może to, że nie mam nikogo, z kim powiedzmy mógłbym robić jakieś wspólne projekty, kto mógłby mi w czymś pomóc. To może być takie bardzo trudne. Ewentualnie to,
<laughs> Tak, no dobra, mów dalej. <laughs>
że nie mam powiedzmy laboratorium w domu, tak? Nie mam.
Och, tak, cały czas mnie męczy, że mamy mu zbudować laboratorium chemiczne.
Tak, albo po prostu nie mam też dużo rzeczy, które na przykład w szkole są normalnie i to może trochę ograniczać, aczkolwiek tak.
Zawsze coś wymyślisz. No Maksymilian, wczoraj co stworzyłeś? Octan sodu z garnkiem, płytą indukcyjną i dał radę.
Dobrze. Szóste pytanie. Co najbardziej cenisz sobie w edukacji domowej?
W edukacji domowej to zdecydowanie cenię sobie czas, znaczy to, że mogę sobie nim w 100% zarządzać, prawie w 100%, zależy od tego, czy mam jakieś korepetycje, ale jakby ja uznaję, kiedy coś chcę się uczyć, kiedy nie chcę, w co chcę bardziej jakby inwestować swój czas i to na pewno bardzo sobie cenię w edukacji domowej.
Dobrze. Czy nie czujesz, że coś tracisz, nie chodząc do szkoły?
Na pewno coś tracę. No myślę, że tracę bardzo często takie może relacje z ogółem, powiedzmy, moich rówieśników, tak? No bo zdecydowanie łatwiej się jest, powiedzmy, zaprzyjaźnić z kimś, kto mieszka blisko i powiedzmy widzisz go na co dzień, niż z kimś, kto niekoniecznie tak jest do ciebie nastawiony. Powiedzmy, chodzę do szkoły muzycznej, no ale nie mogę się jakby spotykać z kimś z Żor tak po prostu codziennie, gdybym tylko chciał. Nie widuję się z nimi też codziennie, więc jakby na pewno tracę coś, aczkolwiek jestem taką osobą, że raczej nie zależy jakoś bardzo na relacjach, więc dla mnie to jest nie jakoś bardzo ważne.
Nie jesteś taki społeczny jak mama. Czy nie brakuje Ci kontaktu z rówieśnikami? To w sumie tak od razu wybrzmiewa.
Czy nie brakuje mi kontaktu? No myślę, że mi nie brakuje kontaktu z rówieśnikami, jakby mi na nim za bardzo nie zależy.
W większych ilościach, bo to nie jest tak, że go nie masz.
W większej ilości, tak, no tak, no wiadomo, zawsze warto mieć z kimś kontakt.
Nie, bo to dla Ciebie jest wiadomo, ale dla niektórym może się wydawać, że Ty się od rana do wieczora uczysz w domu zamknięty.
No nie, no wiadomo, zawsze jakby codziennie z kimś, powiedzmy, rozmawiam, tak, też często po prostu używam telefonu, no.
No masz kolegów jakby z sąsiedztwa, tak?
Tak, tak, tak.
Masz znajomych z oazy, ze skautów i masz dobre relacje z kuzynem. <laughs> Takie bardziej przyjacielskie niż rodzinne. Dobra, czy lubisz tyle czasu spędzać w domu?
Żeby tyle czasu spędzać w domu? Myślę, że tak, bo w domu czuję się tak jak u siebie, jakby mam więcej swobody, jakby nie mam czegoś takiego, że są jakby powiedzmy jakieś regulaminy, ograniczenia, po prostu to jest mój dom i myślę, że tak, lubię.
Możesz się uczyć nawet z nogami na lampie, tylko że nie sięgasz.
Dokładnie.
Czy nie miałeś momentu, że chciałeś sprawdzić się w szkole? Nie, że...
Tak, tak, myślę, że miałem takie momenty, aczkolwiek to były tylko takie chwilowe, powiedzmy, przez 1, 2, 3 dni, powiedzmy, chciałem sprawdzić, jak jest w szkole, ale szybko mi przechodziło.
Jakby można było pójść na tydzień, nie?
Tak, dokładnie, no jakby najbardziej bym to przetestował, ale w związku z tym, że się nie da, no to postanowiłem, że jednak zostaję.
Ale na rok to za dużo.
Tak, rok to za dużo.
<laughs> To już 11. pytanie. Jak planujesz sobie naukę?
Jak planuję sobie naukę? Zazwyczaj wychodzi tak po prostu. Znaczy, planowanie nauki to jest chyba u mnie jedna z najcięższych rzeczy. Nie, że w ogóle nie wychodzi, ale jakby bardzo często jest tak, że po prostu uczę się jak się uczę, no i potem się okazuje, czy coś z tego wyjdzie. Ewentualnie przed egzaminami po prostu uczę się nieco bardziej, poza egzaminami nieco mniej. Ale myślę, że jakby skupiam się na tym, co mnie interesuje i tym się głównie kieruję.
Okej, i teraz takie pytanie trudne. Mam tutaj wyrzuty sumienia, bo powinniśmy to wcześniej mówić. Bo wybierasz się na edukację domowej, no to LO, czyli liceum ogólnokształcące, tak?
Mhm.
No i jaki profil?
<laughs>
I teraz pytanie, czy wiesz o tym, że w szkole są profile?
No chyba tak. <laughs> Aczkolwiek jeśli jakiś profil, to chyba może angielski, informatyka.
<laughs> Tak jak pani nam sugerowała. Bo pani na egzaminie powiedziała Maxowi, nie bierz rozszerzonej matematyki, ona jest okropna.
Tak.
Nawet jeśli lubisz matematykę, nie bierz rozszerzonej matematyki. To nie pani z matematyki mówiła, jakby co. Weź sobie rozszerzony angielski i informatykę. Ta decyzja jeszcze przed Maksem, ale chyba się tak skłania w tym kierunku.
Mhm.
Aczkolwiek trzeba by to było zastanowić się jakby nad tym tak dłużej pomyśleć, w ogóle poczytać, bo tam podobno teraz są jakieś profile w zwykłym ogólniaku, jakieś dziennikarskie i inne takie.
Myślę, że tak. Mhm.
Ja nie wiem, o co chodzi. Dobrze. Max, to zadam Ci jeszcze ostatnie pytanie takie bonusowe, bo ja te pytania Maxowi wcześniej wysłałam, żeby sobie je przeczytał. I teraz pytanie, niespodzianka, co czytasz teraz?
Ojej, no to teraz czytam czwartą część z Pięciu Królestw Brandona Mulla.
A powiedz, jak to się stało, że zacząłeś czytać tę książkę? To jest ciekawe.
<laughs> No więc przed korepetycjami z matematyki miałem trochę czasu i wszedłem do biblioteki w GOK-u w Suszcu. No i pani się zapytała, czy chciałabym coś sobie wypożyczyć, no bo jakby ja zwracałam książki, ale tak.
I pani też Cię zna i wie, że dużo czytasz i wie, co czytałeś i co lubisz.
No i stwierdziłem, że dobra, wezmę pierwszą część, no bo czemu nie?
Ale to było tak, że ty powiedziałeś, że nie, że najpierw, że nie chcesz, tak mi to mówiłeś, tak, że...
No, w sensie, że pani zaproponowała od razu całą serię, no to stwierdziłem bez przesady, nie wezmę całego tomu książek. Tak nawet nie przeczytałem pierwszej części, nie wiem, czy to mi się spodoba, jeszcze będę zwracał szybko. Więc wziąłem tylko pierwszą część. Po powrocie do domu zacząłem ją czytać, no i skończyło się na tym, że 2 dni później była rozpacz, dlaczego nie ma dalszej reszty książek.
<laughs> Żałowałeś, że nie wziąłeś wszystkich, tak się skończyłeś.
Tak, żałowałam zdecydowanie.
Więc jak to jest tytuł?
Pięć Królestw.
Pięć Królestw. Ja też muszę przeczytać, bo ogólnie Baśniobór bardzo mi się podoba. Znaczy trochę straszny, nie dla dzieci moim zdaniem, Ale fajny. Jeżeli jesteście tutaj od niedawna, to zrobię Wam przebitkę i podrzucę Wam trochę z filmiku. <laughs> Pamiętasz go?
Tak.
Maksymiliana w wieku lat 8, który mówi, co teraz czyta. Dzięki serdeczne. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie je zadawać pod tym filmikiem. Może zrobimy powtórkę z takiego Q&A. I trzymajcie się ciepło. Pozdrawiamy serdecznie. Pa!
Pa!
Cześć!
Cześć!
Dziś Max opowie Wam, dlaczego lubi czytać książki. Bo lubisz, prawda?
Mhm.
<laughs> To opowiadaj.
Lubię czytać książki, ponieważ działają na moją wyobraźnię. Mogą być śmieszne, a także mogą czegoś nauczyć.
Na przykład, czego mogą nauczyć?
Czego nie robić, a co na przykład można robić, a co złe.
Czyli co jest dobre? Mhm. A jakie są Twoje ulubione książki?
Moje ulubione książki to książki detektywistyczne,
I co w nich jest takiego interesującego? Dlaczego tak bardzo lubisz je czytać? I jaką książkę lubisz czytać najbardziej?
bo ciekawię się tym, jaka będzie odpowiedź na te zagadki. Najbardziej lubię książkę detektywistyczną Biuro Detektywistyczne Lessego i Mai.
Mhm. I to jest jedna książka, czy jest ich więcej?
Jest ich sporo.
I przeczytałeś już wszystkie części?
Jeszcze dwie książki muszę przeczytać.
Jeszcze dwie Ci zostały. I to są książki z naszej biblioteki, prawda?
Mhm.
A jeszcze powiedz mi, poza detektywistycznymi, to jakie książki jeszcze Cię interesują?
Książki przygodowe. Najgrubsza książka, i która mnie bardzo interesowała z książek przygodowych, to są Opowieści z Narni.
Mhm. I co możesz powiedzieć o tej książce? Czy ona jest prosta, czy ona jest dla małych dzieci, czy raczej dla starszych?
No, muszę przyznać, że ona jest dla starszych dzieci. No i ona nie jest prosta, jest trudna.
Są tam jakieś straszne historie?
No, najczęściej są straszne.
I jak one się kończą?
Dobrze.
Aha, czyli są straszne historie, ale wszystko dobrze się kończy. I to dzieci lubią najbardziej chyba, co?
Mhm.
I jeszcze, Max, chciałabym Cię zapytać o taką książkę, której tutaj nie mamy. Czy mógłbyś powiedzieć, czy podobała Ci się książka Matematyczne Śledztwo Zamek Zagadek?
Tak, podobała mi się. Po tej książce trzeba było skakać W zależności od odpowiedzi, gdy miałem dobrą odpowiedź, to przechodziłem dalej, a gdy złą, to w końcu...
Musiałeś się wrócić i w końcu powiedzieć dobrze, tak? Czy chciałbyś polecić innym dzieciom czytanie książek?
Tak, bardzo chciałbym polecić.
Ja również polecam czytanie książek dzieciom i mamom dla relaksu. Polecam razem z Maksem. To trzymajcie się ciepło. Pa!
Pa!
Zapraszam. Nie stresuj się. Dobra, jeszcze raz, bo sprawdzam coś. Poczekaj chwilę, Max. Jezu, to nie może tak być. No zobacz. To jest twój głos, a to jest mój. A nie, nie. Pozdrawiamy serdecznie. Pa!
Pa!